Witam. W tym filmie chcę zaprezentować Wam nóż M21 firmy Columbia River Knife and Tool. Znakomite narzędzie do użytku domowego, przydatne podczas outdoorowych wypraw. Przeznaczone również dla wojska, policji czy innych służb mundurowych. Konstrukcja noża M21 opiera się na szkielecie zhartowanego aluminium lotniczego, stanowiącego jednocześnie integralną rękojeść. Rękojeść jest wygodna, wytrzymała, a dzięki żebrowaniu i półotwartej konstrukcji bardzo ułatwia czyszczenie. Wchodzący w rękojeść karbowany trzpień głowni tworzy podparcie pod kciuk. Wygodne, codzienne noszenie zapewnia sprężysty klips na rękojeści, umożliwiający przypięcie noża o krawędź kieszeni lub elementów wyposażenia. Głownię o profilu Recurved Drop Point wykonano z matowanej japońskiej stali nierdzewnej AUS 8A. Ostrze wyprowadzono tak zwanym szlifem wklęsłym. Na głowni umieszczono obustronny kołek obsługiwany kciukiem, dzięki któremu można łatwo otworzyć nóż zarówno prawą, jak i lewą ręką. Ponadto głownia posiada flipper, który wystarczy popchnąć palcem wskazującym i połączyć to z dynamicznym ruchem nadgarstka, aby błyskawicznie otworzyć nóż. Po otwarciu noża flipper stanowi dodatkową osłonę palców. W pozycji otwartej głownia blokowana jest blokadą liner lock, która zabezpieczona jest dodatkowo systemem AutoLocks, działającym automatycznie. Dźwignia tego bezpiecznika umieszczona jest z przodu, po prawej stronie rękojeści i służy jedynie do odbezpieczania podczas składania noża. Podsumowując, nóż CRKT M21 to bardzo nowoczesna konstrukcja. Prosta w obsłudze, szybkim otwieraniu i czyszczeniu. Blokada głowni noża zabezpiecza przed niekontrolowanym zamknięciem podczas pracy, a flipper na głowni ułatwia szybkie otwarcie noża. Nóż ten znajdzie uznanie w oczach żołnierzy, strażaków i użytkowników ceniących sobie wygodę, nowoczesność i funkcjonalność użytkowanego sprzętu.